Bardzo dziękujemy koleżankom i kolegom Pogotowia Ratunkowego w Gorlicach za nominację do Gaszyn Challenge. Wyzwanie przyjmujemy i włączamy się do akcji charytatywnej pomocy dzieciom chorym na S M A.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Wyzwanie zrealizowane. Do dalszej akcji charytatywnej nominujemy Oddział Dzienny Rehabilitacji w Gorlicach, Oddział Dziennej Psychiatrii w Nowym Sączu i Dzienny Ośrodek Wsparcia w Gorlicach. Powodzenia! Dziękujemy.